Siemano, dzisiaj wszyscy, znaczy dzisiaj chcę wam pokazać odcinek z moich kredek i przyborów, w ogóle wszystkiego. Mam sporo kolorowanek, chyba trzy, a tutaj mamy na tajemny ogród, no nie, no najpierw kredki. Używam byle jakich kredek, tylko żeby mi się wygodnie. Nie naostrzyłam ich, przepraszam, ale po prostu zgubiła mi się gdzieś huśtawka do szerokich kredek, więc niektóre kredki mogą być na przykład takie, ale to nie moja sprawa. Kredki dużych nie przepadam rysowaniem, ale czasem może zrobię tam jakąś włosy czy pocienie. Dobra. To są te. Chudymi kredkami uwielbiam rysować. Są naoszczone, w ogóle kocham takimi chudymi kredkami rysować. Byle jakimi, czy to takimi, czy to jakimiś takimi dwustronnymi. Oczywiście to ja tego nie robiłam, po prostu to już takie było do kupienia. Po prostu takimi, albo jakimiś takimi, na serio, bardzo lubię takimi kredkami. Dobra, no, takich nie przepadam, takich, wiecie, trochę dziwnych, grubych, ale takich fajnie są, bardzo wygodnie się rysuje chudymi, bo możemy wjechać gdzieś w konturę. Dobra, więc ja to gdzieś tam odkładam. O, i jeszcze grubych kredek mam jedno, tych chudych mam dwa koszyczki, więc... A kredek grubych mam jeden koszyczek. Dobra. Teraz kolorowanki. Mam tu taką Królestwo Zwierząt, którą kupiłam w Plejadzie. Jest ona... Czekajcie, bo tu włożyłam sobie jeszcze ten... <laughs> Kosztowała ona 9 zł. 9 zł. Są piękne rysunki, nawet wam pokażę. Tutaj wiem, brzydko rysowałam, ale wiem, jakoś tak brzydko, ale takie coś. Nie skończyłam niektórych obrazków, bo mi się nie chciało. To jest jakiś słonik, rybki, których nie dokończyłam. Konik morski, czy to jest pawie, kurde jeszcze, no. Czekajcie, bo tu sowę, tak, nie dokończyłem. Sowę to jest króliczki, jeleń, którego też nie dokończyłam, ważki i różne jakieś pierdółki, bo te koliberki, czy to się nazywa, tygrys, ryby, które mi się strasznie podobają, bo są w ogóle taki niebieski, no.
Niebieski, czerwony, pomarańczowy, zielony, takie jakieś takie, nie wiem. Jeszcze ta ma być na różowo, a ta ma być chyba na granatowo, ale nie wiem. Tu mamy papuszki, które są już na tej pierwszej, więc możemy sobie, znaczy no, są papuszki i możemy sobie na przykład, jak macie tą, to możecie sobie odgapić od tamtej, więc bardzo fajnie. Zebry, dużo tego jest, ale dobra. Tutaj mamy pszczółkę, która zbiera miodek w swoim ulu. Wiewiórkę, którą się strasznie nie podoba, no bo patrzcie. Tu rysowałam kredką, tu mazakiem, tu kredką, no i tak brzydko nawet. Tutaj liski, tak, to liski albo koty, albo psy, nie wiem. To są łabędzie, różowe łabędzie, nie wiem. Łabędzie, <laughs> Jezus. To są jakieś kobietki, nie wiem, jeż. Czy ja nagrywam? Żyrafy, dobra, tego jest sporo, poczekajcie, ja będę przerzucała stąd. Takie coś, szopki, tylko do pingwiny, żółwie, baranki, misiu, małpy, ptaszki, których nie dokończyłam, lampardy, no i słonie, no i potem mamy tajemny ogród, którego nie dokończyłam, nie chce mi się, po prostu to mnie wkurza. I dlaczego nie ma okładki? To się po prostu wyrywa, tego się nie da, nie wiem, no po prostu ja mam z wyrywanymi kartkami i po prostu to jest, papier jest w ogóle obrzydliwy, bo patrzcie. Bardzo niewygodnie się rysuje, tak jakoś dziwnie tak się rysuje, no ale już nie będę narzekała. Kurde, te kredki mnie wkurzają. No. Drzewo. Ja wam po prostu nie będę pokazywała wszystkich, chyba znacie tajemny ogród. No i teraz przyszło trochę, to dostałam ponad rok temu lub 2 lata temu, ale ponad nic tu nie pokolorowałam. Jest tu jakieś lody, jakieś serduszka, jakieś, nie wiem, takie, że musimy pokolorować coś i po prostu nie mogę wam, nie pokażę wam wszystkiego, no bo na serio, jest ponad 100 rysunków. Ponad 100 rysunków do dokończenia. Zabawne, proste i kreatywne. Rozwiń swoją wyobraźnię, nie musisz umieć rysować. No ale to jakby ja wam pokazała wszystko, to znaczy ciężkie. Jakby ja to wam pokazała to wszystko, to by chyba zatrwało ponad godzinę. <clears throat> Dobra, nie mogę wam wszystkiego pokazać, ale no. 6 minut już nagrałem. Więc kredki moje są nienaoszczone i w ogóle. <coughs> Przepraszam. <coughs> Dobra, już jestem. <coughs> No i po prostu kredki, nie wiem, wszystkie są fajne, ale niektóre są strasznie, na przykład rysuję, rysuję, nie jestem leworęczna, tylko prawo, ale poczekaj, bo trzymam telefon. Przykład rysuję, rysuję, ale oczywiście nie po tym, ale rysuję po kartce, rysuję, rysuję i nagle mi się złamie, no to to są kredki do dupy, na serio, ale no. Oj, dzisiaj będzie może odcinek z Movie Star Planet, bo już długo nie nagrywałam i może dzisiaj będzie. No. No to papa. Myślę, że zobaczyliście, co tak najbardziej lubię. Kredki, jakie kolorowanki. O, i najbardziej mi się podoba chyba to, bo to jest w ogóle takie kreatywne i w ogóle. Więc to mi się najbardziej podoba z kolorowanek, a najbardziej z kredek podobają mi się ponad wszystkie, ale no trochę grubych nie doceniam, bo widzicie sami. No ale niektóre lubię, a niektóre nie, więc dobra, ja muszę kończyć. No i papa. I możecie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, więc papa. O i zapraszam na kanał Justek MSP. Pa, pa.